Siema, dam Wam jedną wskazówkę. W momencie, kiedy chcecie coś przenieść albo usunąć i zobaczycie komunikat nie można ukończyć akcji, ponieważ folder lub plik jest otwarty w innym programie. Jest taki program jak monitor zasobów albo resource manager. Aby uruchomić monitor w Windows, posiadamy wyszukiwarkę i wystarczy tu po prostu wpisać monitor zasobów lub resource manager w zależności od języka systemu. Aby sprawdzić, jaki proces go blokuje, wystarczy wpisać tutaj appdemo 1 i z tego, co widzimy, to proces adb.exe blokuje ten plik. Wystarczy, że klikniemy prawym myszki, zakończymy ten proces, klikniemy odśwież. W chwili obecnej ten proces został usunięty i w chwili obecnej, jeżeli klikniemy spróbuj ponownie, to plik zostanie przekopiowany.